No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor, a dzisiaj mam wrażenie materiał, na który jak to zwykle bywa czekacie, czyli moja opinia, moje pierwsze wrażenia z nowego Warzone, bo tak jak wam to już zresztą kilka miesięcy temu zapowiadałem, to rzeczywiście jest nowe Warzone, to znaczy, co ja przez to rozumiem. Pomimo że to jest oficjalnie tylko aktualizacja, to jak dla mnie gra jest zdecydowanie inna od tego, co było dotychczas i to tak totalnie inna. To nie jest tak, że dodali jedną mechanikę, a cała reszta pozostała taka jest. No tutaj wszystko działa inaczej. Jest totalnie inny feeling i myślę, że akurat w tej kwestii każdy zgodzić się musi. No i dzisiaj troszkę o tym, czy według mnie to dobrze, czy źle, ale już teraz mogę wam zaspoilerować, że jeszcze do końca nie chcę tego stwierdzać, bo jest zbyt krótko na to, by oceniać tak jeden do jeden obecną wersję Warzone do tej, którą mieliśmy chociażby przez ostatni rok. Ale, ale dzisiaj będzie o negatywnych rzeczach w tym nowym Warzone moim zdaniem oraz o pozytywach, bo to nie jest tak, że nie ma tego ani tego. Jest i to, i to. Zresztą jak to w każdym Warzone mam wrażenie po prostu do tej pory było. I jeszcze tak w gwoli wstępu, bo uważam, że to jest dosyć istotne co do moich wrażeń i do mojej opinii. Ja generalnie mam coś takiego, nie wiem, czy możecie się pod tym podpisać, pewnie niektórzy tak, że po prostu dla mnie formuła Battle Royale w Warzone się bardzo wyczerpała, to znaczy to jest niesamowicie nudne. Nie sprawia mi żadnej frajdy wygranie meczu, nie jest to zbyt trudne dla mnie. Nie sprawia mi też frajdy zdobywanie dużej ilości fragów, to znaczy zawsze człowiek się cieszy, gdy tam wali te dwadzieścia plus, trzydzieści plus fragów w meczu. Jest ta taka delikatna satysfakcja, ale przez to kombinatorstwo e, szeroko rozumiane w internecie, ludzie grający na two-box lobbies, na bot lobbies, to się tak rozjechało, że zamiast ty się cieszyć, że robisz na przykład trzydzieści fragów, to już tak naprawdę myślisz, że ludzie uznają, że ty na pewno grałeś na jakimś kombinowanym lobby. I to jest generalnie też taki duży problem tego wszystkiego, że ludzie, że tak powiem, bardzo spłaszczyli te osiągnięcie, jakim jest zdobycie na przykład trzydziestu plus fragów w meczu, przez to jak kombinowali, by sobie to jak najbardziej ułatwić. Generalnie to nie robi też, umówmy się, już takiego wrażenia jak jeszcze za czasów Verdańska, chociaż już i wtedy niektórzy sobie kombinowali, żeby dużo fragów w lobby robić. No, ale odkładając to wszystko na bok, rozmawiamy stricte teraz o negatywach i pozytywach obecnego Warzone, czyli jak ja to widzę. E, przede wszystkim muszę wam tutaj od razu powiedzieć, że to, co wygracie, to co teraz ja też gram, to jest pięć razy lepsza gra niż to, w co grałem w Waszyngtonie. Wtedy była alfa i ja to naprawdę czuję, że względem tamtej wersji tutaj wiele rzeczy zostało poprawionych, Ale niestety nie wszystko. I to też są w wielu przypadkach rzeczy, o których ja na przykład nie mam pojęcia, że coś ma wpływ na coś, ale generalnie przez to feeling w wielu kwestiach jest po prostu niefajny z mojej perspektywy. Także ja sobie tutaj na drugim komputerze rozpisałem to, żeby niczego nie ominąć i zacznę od absolutnej podstawy, czyli coś, co mi się od razu rzuciło w oczy i co mi się bardzo nie podoba, że w obecnej wersji Warzone twórcy nagle totalnie usunęli rzeczy, do których byliśmy przyzwyczajeni z poprzedniego Warzone. Rzeczy, które nie są tak na pierwszy rzut oka widoczne, bo to nie są balony relokacji, to nie jest jakiś atut, którego nam brakuje, tylko to są takie no, potajemnie dodane do naszej postaci, do naszego operatora atuty, można by tak rzec, które powodują, że na przykład szybciej się on porusza, nie ma jakichś tam kar na różnego rodzaju animacje i tak dalej, i tak dalej. No i w tym Warzone, jeżeli nie wiecie, te podstawowe rzeczy, które były jeszcze kilkaset czy tam kilkadziesiąt godzin temu, bo już nie wiem ile dokładnie godzin minęło od tej aktualizacji, ale rzeczy takie jak możliwość przeładowania podczas sprintu, szybsze łapanie się krawędzi, podnoszenie, wchodzenie na krawędzie, szybsze zmiany broni, to wszystko domyślnie było szybsze i takie bardziej smooth jeszcze przed chwilą, a teraz twórcy z tego zrezygnowali i żeby osiągnąć ten domyślny pułap, który był przed chwilą, trzeba do tego użyć atutów. Przez co jeżeli chcecie mieć ten taki przyjemny bądź co bądź feeling, że nie ma tych spowolnionych, cholernych animacji, to nie możecie za bardzo się pobawić innymi atutami, no bo, bo zużywacie te atuty na te, które dają wam ten domyślny feeling, o którym nawet nie myśleliście przedtem, no bo on był domyślnie w grze. Także to jest ogromny problem, że oni jakby cofnęli się znowu w rozwoju. Za każdym razem, cholera jasna, deweloperzy robią coś, co cofa tę grę w rozwoju. Ja już naprawdę nie mam sił, w sensie milion razy, nie będę mówił, że ja, ale mnóstwo content creatorów na takich różnych, wiecie, gdzieś tam prywatnych callach z deweloperami, gdzie były omawiane przyszłe aktualizacje, zwracali uwagę na różne rzeczy, ale to jest jakby pomijane, jakby oni to rejestrują, ale to potem nie jest w ogóle kontynuowane już w takim rzeczywistym produkcie. Nie ma kontynuacji tej rozmowy, jakby tego, co zarejestrowali od content creatorów. Nie mówię też, że zawsze to są dobre rzeczy, tak dla ogółu graczy, bo też często content creatorzy patrzą na pewne rzeczy nie tak dobrze jak inaczej, nie tak szeroko jak na przykład to, że casuale mogą mieć z pewną rzeczą problem przez to, że to jest, a content creatorzy to chcą, bo umówmy się, zazwyczaj content creator gra na wysokim poziomie przynajmniej, więc Więc jakby siłą rzeczy od takiego casuala jest zdecydowanie lepszy. No ale tak na ogół to, że tak powiem wam tutaj spłycając i skracając, yy, no ja po prostu uważam, że znowu się cofnęliśmy w rozwoju w pewnych rzeczach. No i to jest, to nigdy nie jest dobre, bo ja rozumiem jakiś plan, jakiś projekt, natomiast ten projekt jest zniszczony właśnie przez cofnięcie się w rozwoju z niektórymi rzeczami i nawet jeżeli ktoś uzna, że to było właśnie częścią tego projektu, że przez to, że to usunęli, teraz trzeba poświęcić na te atuty, to to nie ma sensu. To po co dodają nowe atuty, skoro i tak większość graczy będzie chciało uzyskać ten domyślny feeling, który był, więc nawet nie skorzysta z tych nowych atutów, czy tam nowych mechanik, które oczywiście w tym nowym Warzone są. Kolejna rzecz, audio. Nigdy chyba w Warzone nie było tak fatalnego audio, jak w tej nowej wersji. Co prawda wleciała kilkanaście godzin temu aktualizacja do audio. Ja zagrałem dwa mecze na tej aktualizacji i jest minimalnie lepiej, ale w dalszym ciągu kroki naszej postaci są tak głośne, że to zagłusza dosłownie wszystko wokół. No i zabija was za każdym razem gość, który dosłownie jest centymetr od was, a wy nawet pierdnięcia nie słyszeliście, nawet szelestu, nic. Po prostu dowiadujecie się o gościu już, jak otrzymujecie damage od niego, no w takim wielkim skrócie. Tragedia. Audio jest tragiczne. Ja nie wiem, co tutaj się stało, bo w Black Opsie sześć Multi, jeżeli ktoś nie grał, audio jest chyba jednym z najlepszych audio, jakie mieliśmy tak do, domyślnie w kodzie od wielu, wielu lat. I myślałem, że to po prostu zostanie jeden do jeden przeniesione do Warzone. Tymczasem może to zostało jeden do jeden przeniesione do Warzone, tylko że w Warzone to totalnie nie działa. Tam się tak te ścieżki dźwiękowe na siebie nasuwają, że no jest tragedia. I myślę, że tutaj z audio to nawet jednego komentarza nie będzie pozytywnego do tej pory, bo jest tragedia. I to jest też jeden z czynników, który powoduje, że mi się grać nie chce, bo o ile w multi od zawsze uważam, że audio wcale dobre nie jest potrzebne, bo podstawą w multi jest game sense, znajomość mapy, nauczenie się spawnów i przewidywanie ruchów przeciwnika, co da radę przewidzieć, bo mapa jest zdecydowanie mniejsza niż taka mapa na Warzone. O tyle w Warzone brak kroków to jest kryminał. To jest absolutny kryminał. Zabija cię byle bobas, bo go, bo go po prostu nie słyszałeś. A jeżeli to nie będzie bobas, tylko to będzie dobry gracz, no to to już w ogóle nie ma o czym mówić, nie? No bo, bo jakby <laughs> siłą rzeczy no po prostu nic nie zrobisz. Nic nie zrobisz. Do, dochodząc do tak naprawdę dobrych bobasów i tak dalej graczy, warto też dodać jeden czynnik, który mi osobiście bardzo uprzykrza granie w Warzone obecnie, czyli bardzo niskie T T K. Ja nie wiem dokładnie, jak ta wartość wygląda względem tego, co było ostatnio, ale czy to przez jakość serwerów, czy przez tak zwany hit reg, hit detection, ja odnoszę wrażenie, że ja ginę na dwie kulki, a przeciwnicy czasami tych kulek potrzebują ode mnie trzy razy więcej.
I vice versa. Czasami to ja zabijam kogoś na danym serwerze na dwie kulki, na daleko, niesamowicie szybko. W ogóle od razu jest w głowie, wow, co to jest za broń? To jest ta sama broń, która w poprzednim meczu potrzebowała trzy razy tyle kulek, ale w tym zabiła nagle na trzy razy mniej. I w takim innym meczu przeciwnik z kolei strzela do was cały magazynek i też was zabić nie może. Jest, mam wrażenie, i tak za niskie T T K, ale jest też ogromny problem z hitregiem i wiem, że wiele osób yy, narzekało na to również w Black Ops sześć Multi. Ja też to odczuwałem w wielu lobby, tylko że w Multi problem nie jest tak, mam wrażenie, widoczny jak w Warzone, bo w Multi mecze trwają kilka minut. Możesz sobie na bieżąco ten mecz zmieniać. Wychodzisz, coś jest nie tak, wychodzisz, odpalasz nowy, zapominasz w ogóle o tamtym, więc ten problem się bardzo, tak bym powiedział, rozjeżdża. A w Warzone siedzisz w tym meczu kilkanaście, kilkadziesiąt minut i po prostu łupiesz na tym obrzydliwym hitregu i masz, że tak powiem, inny feeling w jednym meczu z danej broni, w drugim inny. No nie, no, no to jest taka podstawa, nie? Do przyjemnego tak jakby strzelania się z kimś, która kuleje. I mam wrażenie, że kuleje niestety bardziej niż kulała do tej pory, bo to nie jest tak, że nie było takiego problemu wcześniej. No zawsze był ten problem z hitregiem w kodzie i ogólnie z jakością serwerów, tick rate'em tych serwerów, który jest żałośnie niski. Umówmy się, Call of Duty niestety nie inwestuje dalej w te tick rate'y serwerów i to też ma duże przełożenie właśnie na hit detection i tak dalej. Natomiast no po prostu w Warzone to jest tak uwypuklone, mam wrażenie, i to obrzydza mi grę bardzo. To bardzo mi obrzydza grę, bo nie ma nic gorszego niż to, jak y, obijasz chłopa szesnaście razy, on gdzieś tam ucieka dzięki temu movementowi, co jest akurat fajne, zaraz do tego przejdę. Dojeżdżasz go już ten szesnasty raz i ty go wcześniej trafiłeś łącznie pewnie z trzydzieści razy, trzydzieści kulek w niego wleciało. Wiadomo, że on w międzyczasie się regenerował i tak dalej. Wychylasz i on cię nagle na trzy kulki, pam pam. I nawet na kilka kamieni nie widzisz, żeby ci po głowie dał. No i jakby to tak frustruje, że, że głowa mała. E, więc no to jest olbrzymi problem. Problem, który obrzydza mi Warzone obecnie bardzo. W połączeniu z brakiem audio, wow. No jakby dla mnie niegrywalne. Dla mnie niegrywalne i dlatego gram bardzo mało w nowe Warzone, dalej łupię multi. Albo gram do momentu aż, kolejny tutaj problem, nie trafię na cheatera. Bo powiem wam, że przez ostatnie dwa lata nie trafiłem tak regularnie na cheaterów, jak trafiłem teraz w nowym Warzone. To na pewno jest spowodowane tym, że teraz jest najwięcej graczy przez pewnie ostatni rok, może więcej w grze, no bo jakby no, taka wielka aktualizacja, integracja, więc siłą rzeczy dużo więcej osób nagle na chwilę nawet przyszło do gry, bla bla bla, również też cheaterzy, ale generalnie Patrzyłem na to sobie przed chwilą. Mam rozegranych w Battle Royale na odnowie łącznie trzydzieści siedem meczów i jeżeli dobrze liczyłem, trafiłem aż na sześciu albo siedmiu cheaterów. Nie mogłem z tego zweryfikować do końca, bo jedna transmisja na żywo mi się, że tak powiem, zablokowała za muzykę i nie mam dostępu do e, V O D. E, Natomiast to jest sześć albo siedem cheaterów na trzydzieści siedem spotkań. Sami możecie sobie to przeliczyć. Co sześć spotkań, dajmy na to, trafiam na cheatera. A muszę wam powiedzieć, że gdybym miał tak to, i to nie na cheatera, którego ja podejrzewam, że on cheatuje, nie? Tego nie wliczam. Ja wliczam tylko gościa, który na killcamie centeruje mnie przez ścianę, po czym jak ja wychodzę, cyk, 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 same banie. A widzisz po chłopie, że się rusza, jakby wczoraj grę zainstalował. O takich przypadkach mówię i widzieliście to na streamach. Niestety, e, kilka razy już u mnie na pewno. E, więc ten problem z cheaterami jest jakiś nasilony. Jakby pewnie anti-cheat zbiera informacje i zaraz będzie się zajmował tym wszystkim i przez za, za chwilę będzie chwilowo spokój. No ale generalnie ten problem z cheaterami dla mnie nie był tak duży od wielu, wielu lat, jak jest teraz. Więc to też bardzo mnie zniechęca. Bo gdy już, zazwyczaj to jest właśnie tak, gdy już masz nawet fajny mecz, ten hit detection jest dobry, połączyło was z jakimś lepszym serwerem, nawet troszkę lobby jest, mam wrażenie, słabsze, nie? No bo też można trafić na takie lobby, że ty, ci spoceńcy gdzieś tam się na początku wywalili i już was nie męczą. Jest całkiem fajny meczyk, już jakieś top dziesięć i nagle widzisz coś takiego, rozwala cię cheater, nie? No i po prostu człowieka szlag trafia. Co więcej, wychodzisz z tego meczu, dajesz jeszcze jedną szansę tej grze, po czym trafiasz właśnie na to zlagowane lobby, gdzie walisz trzydzieści kul, chłop cię zabije na trzy. No jak to połączymy wszystko w jedną całość, te non-stop różnego rodzaju problemy, no to mamy obraz tak naprawdę feelingu grania w to Warzone. To jakby to nie jest wina, e, prócz tego pierwszego negatywnego aspektu tej nowej wersji, o którym mówiłem, ale to nie jest wina tak jakby samego projektu gry, tylko podstaw gry, stanu technicznego gry. No i to jest duży problem. No to jest duży problem, bo wiecie, takie zmiany typowo mechanikowe w grze, czy działanie różnych rzeczy można zmienić zawsze i można to w miarę szybko zrobić, ale takie rzeczy jak poprawa techniczna różnych aspektów w grze, to już jest bardziej złożony proces, proces, który może nawet nigdy nie ulec poprawie. I dlatego to mnie męczy, to mnie nęka, to mnie denerwuje, dlatego Warzone nie sprawia mi frajdy. Dobrze, ponarzekałem sobie, mam wrażenie, że niestety większość lubi, e, ludzi lubi, jak ludzie narzekają albo tak negatywnie spoglądają na wszystko. E, szczególnie mam wrażenie, jest to bardzo popularne w Call of Duty, to znaczy no, ludzie bardzo lubią podpiąć się pod taką negatywną narrację, nie? Wtedy jest fajnie, wszyscy się klepią po plecach, do dupy gra, tak byku, do dupy gra, bla bla bla. Ale ja też zauważam duże pozytywy w tym nowym Warzone i dla mnie to jest najbliższa wersja Warzone temu, co chciałem mieć. To znaczy ona jest najbardziej zbliżona do oryginalnego Warzone za czasów Verdańska pod wieloma względami. Oczywiście to nie jest jeden do jeden to samo, ale najbardziej jest zbliżona i to już samo w sobie bardzo wysoko to Warzone stawia, bo po prostu jest dla mnie dzięki temu takie ciekawsze, takie bym rzekł po prostu no przyjemniejsze do grania. Oczywiście to dziwnie teraz brzmi w połączeniu z tymi technicznymi problemami i tak dalej, ale no tak, taki ogólny feeling, jaki ta gra daje, czyli <clears throat> nie wiem, feeling ze strzelania, z różnych broni, poruszanie się, to daje mi bardzo vibe starego Warzone w połączeniu z tymi świetnymi akurat zmianami w postaci kolorowego lootu, który wypada i widzimy jakość lootu. Jest naprawdę dobrze. Pod tym kątem jest naprawdę dobrze. Tego typu rzeczy są świetnie w tym nowym Warzone zrobione. Całkiem niezła jest też mimo wszystko, mam wrażenie, ta nowa mapa do odnowy. To znaczy, gdyby, gdy ją sobie zestawiam z tymi poprzednimi nowymi mapami do odnowy, jak Vondel czy Ashika, to to jest zdecydowanie najlepsza mapa z tych wszystkich. Oczywiście ona dalej nie ma jakby podjazdu do tej legendarnej Wyspy Odrodzenia, tylko że problem z Wyspą Odrodzenia jest taki, że ta mapa mi się już po prostu przejadła. Ja ją doceniam, ja ją szanuję, mam ją w serduszku, ale no nie chce mi się na niej cały czas grać, więc szukam też i liczę na nowe mapy, które będą powodowały uśmiech na twarzy. Area dziewięćdziesiąt dziewięć jest całkiem blisko tego, to znaczy jest okej ta mapa, nie? Ja tam nie dostrzegam za bardzo tak irytujących rzeczy, jakie na przykład dostrzegałem na Vondelu. No nie, zdecydowanie lepsza mapa od, od Vondela. Ashika, całkiem lubiłem tę mapę, ale też Area jest lepsza od Ashiki, więc, więc pod tym kątem jest fajnie. Tylko no, gdzie jest duża nowa mapa? To powinienem jeszcze do negatywów wrócić na chwilę. Gdzie jest cholera duża mapa nowa? Urzykistan. Nie chcemy Urzykistanu. To nie jest zła mapa, to nie jest dobra mapa, ale po prostu jej już nie chcemy. Jest nijaka. Najbardziej nijaka mapa w historii Warzone, mam wrażenie, Urzykistan, bo Kaldera wyróżniała się absurdalną widocznością na początku, później świetnym gameplayem w połączeniu z różnymi mechanikami. Tęsknię za końcowymi fazami Kaldery. Verdańsk, wiadomo, nostalgia, klimat świetny mapy, fatalny projekt budynków, ale generalnie klimat mapy super. No i Al-Mazrah, najlepsza mapa w historii Battle Royale od Call of Duty.
No, gdybyśmy mieli teraz Al-Mazrah, gwarantuję wam, że byłoby lepiej. Urzykistan jest najbardziej nijaki z tego wszystkiego, więc gdzie jest nowa mapa, cholera jasna, duża, no. W sensie, no ja wiem, że ten Verdańsk zasrany będzie wracał w marcu. Mówię zasrany, bo, bo to jest znowu pójście na łatwiznę. Ja bym chciał tutaj zobaczyć powrót teraz, znaczy powrót Verdańska w marcu na choćby miesiąc, jak wiecie, jako takie, taki szał miesięczny z okazji kolejnej rocznicy Warzone, a teraz nową, porządną mapę, no ale to są takie być chyba, być może zbyt życzeniowe kwestie. No brakuje mi dużej mapy nowej do Battle Royale'a, bo na Urzykistanie się grać po prostu nie chce, ale wracam do tych pozytywów, więc ten ogólny feeling jest świetny, naprawdę świetny w obecnym Warzone. Bardzo mi się te, te takie pozmieniane szczegóły podobają. Super to jest. Podoba mi się balans broni, to znaczy w chwili obecnej za bardzo nie ma chyba takiej mega broken broni, yy, czyli czegoś, czym musisz grać, żeby w ogóle móc wygrać. No, czegoś takiego nie zauważyłem. Może jest jeszcze zbyt wcześnie po aktualizacji i może coś jeszcze nie zyskało takiego światła, jakie być może zaraz zyska, ale generalnie ten balans broni jest, jest, jest całkiem, mam wrażenie, ok. Tym bardziej, że to jest przecież integracja. Przypomnijcie sobie balanse broni na integracji z Vanguardem i z Cold Warem. No jakby do bez, bez porównania, to, to tutaj to zostało zrobione najlepiej. Podoba mi się też bardzo dodanie tego grindu do Warzone w postaci camo. Nie za bardzo mnie to akurat w Warzone interesuje, bo po prostu mi się kamuflaże te nie podobają, ale to jest fajna rzecz. E, pomijam to, że to powinno, mm, robienie tych camo powinno być dostępne tylko w trybie Battle Royale, e, a nie na grabieży. Przepraszam bardzo. Nie na grabieży. Nie na grabieży. To powinno być na Battle Royale, bo wtedy by to miało jakiś smaczek. Trzeba byłoby się wysilić. Na grabieży to to każdy może zrobić. I w sumie nie ma nic z tym złego. Tylko mogli właśnie wtedy zrobić jakieś camo, które można robić tylko na Battle Royale i na grabieży. I wtedy nie mam problemu. Ale skoro można to robić na grabieży, można wszędzie, ale na grabieży też, to troszkę to zabiera taki, mam wrażenie, prawdziwy camo grind, e, jaki mógłby w Warzone być, ale to i tak jest na plus. To nawet pomimo tego, że to można robić na grabieży, to i tak jest na plus, bo to jest po prostu dodatkowy grind. Bardzo mi się podoba w miarę nowy rusznikarz, to znaczy nie ma już tak nasrane tych dodatków. Mówię oczywiście o broniach z Black Opsa sześć, bo te bronie z Modern Warfare dalej mają miliony dodatków nikomu niepotrzebnych, ale ten rusznikarz, mam wrażenie, że jest uproszczony i gdyby teraz już niestety, żeby jednak usunąć z tej integracji bronie z M W dwa i M W trzy, to mielibyśmy naprawdę najlepszy rusznikarz od czasów Verdańska, a może nawet lepszy od Verdańska ten rusznikarz, bo tam też był problem z tymi dodatkami mimo wszystko w Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Było ich za dużo po prostu, a ludzie i tak grali kilkoma tymi samymi po prostu. No to tutaj w, w broniach z Black Ops sześć mi się to bardzo podoba, że, że nie ma aż takiego problemu z, z ogarnięciem tego co, jak, gdzie. Po prostu jest kilka wylotów lufy, celowników dalej jest za dużo, ale kilka kolb i po prostu tak ma być. Nikt nie potrzebuje w tego typu grach szesnastu tysięcy kolb, gdzie różnice między nimi są marginalne, a w wielu przypadkach nawet tak samo te kolby działają po prostu, bo to nie jest w ogóle odczuwalna ta różnica, nie? Także to mi się też podoba na broniach z Black Ops sześć, ale wiadomo, przez to, że mamy grywalne bronie z M W dwa i M W trzy, to dalej troszkę ten problem występuje. No i co mi się jeszcze podoba? Chyba tyle, chyba tyle. Jakby ogólnie mi się ta nowa odsłona Warzone podoba. Natomiast przez to, że kuleją te takie podstawy, jak ja to nazywam, to nie potrafię enjoyować tej gry tak, jakbym mógł. Więc czekam, aż to zostanie naprawione. Mam nadzieję, że te rzeczy zostaną naprawione, no bo pomija, pomijając to, że po prostu średnio mi się chce grać w tego typu gry, to mi się ta gra podoba, więc mimo wszystko i tak pograłbym więcej. Natomiast przez te problemy, no, no nie ma sensu, nie? No, byłbym, byłbym masochistą, gdybym to robił. I tak przez to, że robię content, robię tego trochę więcej niż normalnie bez contentu bym robił, ale no uwierzcie mi, robiąc content opłacałoby mi się lecieć non-stop Battle Royale solo, Battle Royale czwórki i tak dalej, i tak dalej, ale no koniec końców po prostu nie ma sensu. No nie ma sensu, zdrowie psychiczne jest ważniejsze niż tam kilka filmików dodatkowych, czy tam kilkadziesiąt godzin dodatkowych przegranych w grze i potencjalnie jakieś benefity z tego, nie? Więc, więc jakby no tak to wygląda. Chętnie poczytam waszą opinię o tym wszystkim, chociaż ja to czytam regularnie, bo wypowiadacie się o tym od samego początku, gdy ta aktualizacja już wyszła, że na przykład bardzo wam się coś nie podoba, podoba i tak dalej, i tak dalej. Czytam, ale to jest miejsce takie fajne do tego, żebyście tak już w pigułce opisali, co wam się podoba, co nie podoba i jak na to patrzycie. Ja nagram prawdopodobnie taki materiał z opiniami ludzi o nowym Warzone i będę się do tego odnosił w jakimś stopniu. Więc cóż, ja za dzisiaj wam dziękuję. No i trzymam kciuki. Trzymam kciuki, żeby to po prostu szło w dobrą stronę. Plus jest taki, że to zazwyczaj zawsze idzie w dobrą stronę z każdym sezonem. Znowu żałuję, że po prostu nie mamy już na start w zasadzie gotowej, fenomenalnej gry, tylko znowu trzeba na coś czekać. No ale jeżeli się doczekamy, no to potencjał tutaj jest na pewno najwyższy spośród wszystkich innych wersji Warzone'a, które po Verdańsku się pojawiały i to nie ulega żadnym wątpliwościom. Natomiast no, czy ten potencjał zostanie wykorzystany, to ja już na to wpływu nie mam. Wy też. Możemy tylko trzymać kciuki. Albo wręcz przeciwnie. Jeżeli ktoś chce śmierci Warzone, to też może trzymać kciuki, bo jeżeli nie, nie, zostaw-, nie poprawią tutaj wielu rzeczy, no to siłą rzeczy <laughs> po, e, pojawiają się zbyt często te podobne słowa w moich zdaniach czasami. E, no to Warzone będzie znowu tracić na popularności. Jak to zresztą do tej pory cały czas wyglądało, nie? Były chwilowe, chwilowe piki zainteresowania po to, żeby później spaść do tej takiej bardzo powolnej, ale tendencji zniżkowej. No i tutaj będzie tak samo, e, oczywiście z chwilowym pikiem na pewno, z powodu Verdańska. Oby do wtedy wiele rzeczy zostało naprawionych, bo jeżeli tak będzie, to to jeszcze może się udać, tylko jeżeli na e, moment pojawienia się Verdańska będą te problemy, podstawowe problemy, o których powiedziałem na wstępie, to Verdańsk nic nie da. Jeżeli ktoś złudnie myśli, że sam Verdańsk naprawi tę grę, to polecam złudnie nie myśleć. Tyle ode mnie, widzowie. A, i jeszcze na sam koniec jedna kwestia, bo dużo pojawiało się komentarzy i to naprawdę czasami widziałem od osób, których bym nie podejrzewał o tak głupie myślenie, że y, teraz przez to, że byłem na Codnexcie, to nie wypada mi źle mówić o grze. Pierdolnijcie się w głowę. Co mi nie wypada? Nie dość, że to nie ma żadnego wpływu, to ja jeszcze od zawsze mówię to, co chcę. I to się nie zmieni. Jeżeli to będzie miało jakiś negatywny impact na potencjalne benefity, które mógłbym mieć, to ja się nawet o tym nie dowiem. To znaczy, no trudno, no gdzieś nie zostanę zaproszony i tyle. Ja z tego nawet pieniędzy nie miałem, więc jakby czemu miałbym żałować czegokolwiek? Po prostu podoba mi się Black Ops sześć i zdania nie zmieniam. Najlepszy kod od wielu, wielu lat. Warzone obecnie mi się średnio podoba, w sensie przez te problemy techniczne, więc mówię jak jest. I tak to zawsze wyglądało, a osoby, które y, snują teorie spiskowe, bo y, nagle mu się podoba Black Ops sześć, akurat jak wrócił z Waszyngtonu mu się podoba Black Ops sześć. No może kurwa dlatego, że to jest dobra gra. Bo jakbym wrócił z Waszyngtonu i grałbym w Modern Warfare dwa z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to czy ty jesteś poważny? Przecież wtedy bym mówił to samo, co mówiłem wtedy. To jest tylko kwestia jakości Black Opsa sześć, która według mnie jest najwyższa od wielu, wielu lat. Wpasowywuje się w moje preferencje i mi się to podoba. A więc już podsumowując, ja się jak całe życie zawiodłem na wielu ludziach, yy, czytając z ich, że tak powiem, kąt różnego rodzaju teorie na mój temat. Yy, ale to mnie mimo wszystko nie dziwi, zawiodłem się, ale mnie nie dziwi i tak jako puentę daję, że gdyby ktoś już faktycznie yy, miał mieć płacone za mówienie bądź unikanie różnych rzeczy, to gwarantuję wam, że grubsze portfele mieliby te, miałyby te dzbany z komentarzy niż ja. I to tyle. Widzimy się na streamach, widzowie. Teraz jest taka zasada, że jeżeli na cheatera trafię w Warzone, to od razu idziemy na multi. Więc ostatnio w pierwszym meczu był cheater w Warzone, także grałem cały stream sześć godzin <laughs> w multi i bawiłem się świetnie. Także moi drodzy, do zobaczenia na streamach. Dziękuję i do następnego. Mówi Goldzor. Na razie.